No, moi drodzy, to auto i tą rejestrację wydaje mi się, że powinniście poznawać. Jest z nami oczywiście The Mike, będziemy nagrywać jego Ferrari. Generalnie plan był taki, żeby nagrywać jeszcze porównanie jego M cztery z nową M cztery i nowa M cztery jak najbardziej do nas jedzie. Natomiast pojawił się pewien mały, a w zasadzie to nawet nie mały, problem techniczny. Idę właśnie do Mike'a i zrobimy sobie mały update sytuacyjny, jak to teraz wygląda i czy w ogóle są jakiekolwiek szanse, żeby zrobić ten trzeci odcinek, o którym wam mówiłem dnia dzisiejszego.
Trafiłeś akurat, jak wiszę na słuchawce i zamawiam assistance. <laughs> Pan się tak, gdzie jest pan?
Aha.
No na lotnisku w Masłowie. <laughs>
Czyli generalnie y, temat M cztery odpada.
No teraz tak. Tyle się śmiałem, że włoska auta się psują, a co? Niemiec nie dał rady, no.
No, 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 no.
Nawet nie ustawiliśmy się do, do startu.
<laughs> No przykro. I co? Leci, leci z niej olej? A, to to powiem ci, że jest i tak skromne względem...
Tam jest, tam jest druga już pod autem, no i ogólnie, no po prostu wiesz co, z prawej strony chłodnica oleju nie zobaczysz, jest po prostu no, rozwalona, nie?
<laughs>
Leje się z niej i pryska na całe auto. Nie wiem, co jest z chłodnicami oleju w B M kach, ale w M trójce miałem to samo, nie?
Ajajajajaj, no to...
Więc yy, na szczęście na gwarancji zrobią, tylko no wiesz, nie ma się jak dostać na serwis. I to jest ten, ten problem.
No, to delikatna kiszka, nie ma, nie ma co gadać. No, ale mam nadzieję, że przynajmniej odcinek z Ferrari zrealizujemy. Pók, pók.
Nie, no to, no, to bez dwóch zdań, słuchaj. No widzisz, to jest to, że jednak y, nigdy nie wiesz, co spontanicznego cię spotka na nagrywkach, nie? No tego się nie spodziewałem.
No, korzystając z okazji, że stoi, bo chyba pojechać nie pojedzie, to wam ją pokażę. Mało czasu, spieszymy się, bo te chmury no nie wyglądają za dobrze, a bez żadnej awersji do Buddy i jeżeli to Budda widzisz, to wiesz, w żaden sposób nie chcę cię tutaj urazić, ale chciałbym, żeby w końcu coś się zmieniło na naszej tabeli, jeśli chodzi o top jeden i liczę na to, że to będzie ten samochód, któremu uda się to zrobić.
Po prostu będziesz gorszy, Kamil. Będziesz na drugim miejscu, to będzie pierwsze miejsce.
No, to powiedział Mateusz, ale Mateusza i tak nikt nie lubi, więc stanę sobie tu, uważaj, nie, nie stań na torze kolizyjnym. O, skubane, odpycha się, nie powiem. No, to wyglądało naprawdę szybko, co prawda troszeczkę zamielił na początku, ale kurde, czy on już, czy jemu już się udało przebić jedenaście? Będę, będę w szoku, jeśli tak, bo w sumie opony zimne.
dziesięć osiem.
Już?
Tak. Ale to lecimy dalej, bo wiesz.
Skubaniutki, poka. Czekaj, tylko trzeba zrestartować go tutaj. E, bardzo szybko nam się wyklarowała tutaj e, sytuacja, jeśli chodzi o lidera tabeli.
Już dziesięć osiem na zimnych oponach? Karol. Psuje czas Mike'owi, bo mu stygną opony.
No bo on jest w teamie Budda.
<laughs> Oj, teraz było lepiej z trakcją. Teraz <laughs> było lepiej. Jak to znika w ogóle. No grubo. Myśl, myślę, że teraz pobił.
dziesięć, dziesięć, sześć obstawiam.
dziesięć siedem.
dziesięć siedem, no. Też, też bym tak powiedział.
dziesięć pięć.
dziesięć pięć?
pięć?
dziesięć sześć pół.
To ten. Właśnie Mike mówił, że ten, że robił na drag race'ach jakieś tam czasy, że mu się udało zrobić dziesięć sześć, ale po spryskaniu opon W D czterdzieści, gdzie to w ogóle jest dla mnie abstrakcją, bo myślałem, że W D czterdzieści jest śliskie i służy do smarowania, a nie do zwiększania przyczepności.
Z W D czterdzieści.
No a tutaj, no zobaczymy, jaki będzie miarodajny czas bez żadnych wspomagaczy. Sprawdzałeś już?
Tak, dziesięć sześć.
I co?
dziesięć sześć.
Grubo.
dziesięć sześć. Ale jeszcze mam ochotę spróbować trzeci raz.
E, no to bardzo serdecznie zapraszamy. Możesz się ustawić i tylko przetnę tamtego e, Dragiego.
Będzie dziesięć pięć, będzie dziesięć pięć.
Może być. I może być też ciężko później przebić ten czas. A wiesz, ile wyszło zero sto? trzy sześćdziesiąt siedem.
To fajnie, ale kurwa, katalogowy jest dwa osiem.
Fajnie? No właśnie.
Czyli tutaj jest największy problem.
No pewnie tak.
Ale to są te opony. Ja, ja za niedługo zmieniam je na yy, dwadzieścia dwa cale, na P S cztery S-y.
Mm?
No ale czasy będą gorsze, bo to jednak większe koło, więc to jest ostatni czas, żeby zmierzyć to auto tak, wiesz, yy, książkowo.
No tak. <laughs> No dobra, to zobaczymy. To co, od razu lecimy?
Tak.
Wow, ucho mnie zabolało. <laughs> Ej, ale poważnie, to już jakby mówiłem Mike'owi, e, na filmach, jak on tam opowiadał o tym, że zrobił wydech i tak dalej, spoko, ale szczerze mówiąc ja słyszałem bardzo niewielką różnicę i nie robił na mnie wrażenia dźwięk tego auta na filmach praktycznie wcale. Pewnie tutaj to też nie odda tego, ale uwierzcie mi, że na żywo jest mega.
No ciężko będzie go pobić.
No, z tego co no też z Mike'iem gadaliśmy, Bartek z M G P Garage buduje Huracana na Twin Turbo i to myślę, że może mieć szansę, a poza tym, no nie wiem, musicie naprawdę coś mądrego wymyślić w komentarzach, kogo możemy zaprosić, kto będzie w stanie przebić Ferrari.
dziesięć pięćdziesiąt osiem.
Jeszcze lepiej.
No to piąteczka się pojawiła z przodu.
Nie wiem, nie wiem, czy to jest kwestia lepiej rozgrzanych opon, czy tego wydechu, bo zero sto, słuchaj, tak samo słabo, trzy i pół, no nie, ale lepiej.
Ale to, ale lepiej, bo wcześniej było no.
Yy, może dlatego, że po prostu mniejszy, mniejszy moment, yy, ale dzięki temu lepsza przyczepność.
No dokładnie.
Yy, w każdym razie, no dziesięć i pół ja jestem zadowolony. Myślę, że wiesz, yy, w tył napędzie taki czas, bez rozgrzania opon,
No, nie, jest kozak i bez W D czterdzieści.
jest kozak. Tak, ale słuchaj, za, macie reklamy na kanale?
<laughs>
Odpalone?
No.
No, to z reklam y, robicie mi remont dyfuzora z tyłu od tych kamieni. Tam możesz, ja ci mogę pokazać, słuchaj, bo to jest y, piękna historia tego, jak Ferrari y, ma wysokiej jakości tutaj plastik.
<laughs> O kurde. I to myślisz, że wszystko teraz?
Nie, połowa już była, ale nie, nie martw się, bo to i tak idzie do lakierowania w czarny połysk y, i wtedy to okleję folią, bo teraz się tego nie da okleić folią, bo to jest y, włókno szklane, które nie absorbuje w ogóle kleju, nie?
Aha. No. Mhm, mhm. A to ciekawe, no ale... Ale przynajmniej no nie, nie ma tragedii o tyle, że rzeczywiście to jest praktycznie do odmalowania i będzie wyglądało jak nowe.
Tak. No.
Witam w amerykańskiej biedzie.
No, powiem ci dosłownie.
<laughs> No jest słabo, nie powiem, że nie. Nie będę tutaj w żaden sposób polemizował.
<laughs> Silnik jakby rekompensuje, ale tak czy siak.
Mm, no właśnie nie wiem, czy wiesz, ale to nie jest V osiem.
Okej, ale nawet ładnie zabrzmiało.
Bo jest zrobiony wydech delikatnie. Gdyby nie był zrobiony, to brzmiałby tak.
Uuu.
<laughs>
Okej, no to to już jest adekwatne.
No ale przynajmniej można zrobić tak i wtedy rzeczywiście robi się troszeczkę głośniej i moim zdaniem e, drze ryja całkiem przyjemnie. Nie jest to może wyrafinowany dźwięk, ale,
E, no spoko.
ale mnie cieszy.
To co tu jest za silnik dokładnie?
trzy sześć V sześć.
A, V sześć, dlatego właśnie mi tak fajnie gada. Troszeczkę inaczej niż moja B M K. To jest piękne w tych spalinowych silnikach, wiesz, w elektrykach tego nie ma, że jednak producent ma inny układ tłoków i tak dalej i jest w ogóle co innego, nie?
No i wolno ssące, więc to też mnie przynajmniej tutaj